Żeby uzyskać efekt fajny przypalonego drewna, używamy do tego opalareczki na gaz i w zależności jak bardzo chcemy mieć przypaloną tą deskę, no to mniej lub bardziej trzeba w, z wyczuciem to robić. No, ee, spróbować najpierw na kawałku jakiejś deski luźnej, którą mamy, i efekt jest całkiem ciekawy. No, efekt jest fajny, ale jeszcze można zrobić e, jeszcze ciekawszy efekt. To teraz e, możemy poskrobać, nie mam akurat szczotki drucianej, szczotką drucianą i też jest fajny efekt, ale myślę, że bez szczotki drucianej to też fajnie wygląda. Teraz można to na przykład lakierem bezbarwnym pociągnąć albo półmatem. Mi akurat się błyszczący lakier bezbarwny nie za bardzo podoba, ale półmat albo mat pociągnąć, albo niekoniecznie, nie, nie trzeba malować, można tak zostawić ewentualnie. Też jest super efekt. No, to akurat taka skrzynia jest, z której będzie coś tam zrobione. W następnym filmie pokażę co. No, ale efekt jest, efekt jest wow w porównaniu do zwykłej dechy. No, po opaleniu, tak jak widać, uwydatniają się słoje, jest, jest kozak. Petarda jest, petarda.